Duchowe uzdrawianie jest taką metodą terapeutyczną, holistyczną, która wspiera powrót do zdrowia. Sama w sobie może być terapią, która rzeczywiście pomaga człowiekowi w powrocie do zdrowia, ale może być też terapią komplementarną, czyli może wspierać inne formy terapii, jakie lekarz ci przepisuje. Dlatego warto też skorzystać z takiej formy, ponieważ działa ona holistycznie i wspomaga cały twój organizm. Często powodem chorób są trudne sytuacje życiowe, są jakieś bardzo długotrwałe stany, które doprowadzają nas do dysfunkcji organizmu. Duchowe uzdrawianie potrafi wesprzeć różne aspekty, wzmocnić układ immunologiczny, odblokować stres, a tak samo dać lepsze podejście do życia, bardziej radosne. Wpływa też na uzdrawianie relacji międzyludzkich, na głębsze poczucie sensu życia i to wszystko razem też wpływa na powrót człowieka do zdrowia też w aspekcie tym somatycznym. Dlatego warto, aby lekarze współpracowali z uzdrowicielami. Jeżeli chcesz skorzystać z takiej formy terapii, to skorzystaj, skontaktuj się z nami. Równocześnie możesz też nauczyć się, możesz stać się terapeutą duchowego uzdrawiania i ty też możesz pomagać innym ludziom, możesz pomagać osobom tobie najbliższym, ale też możesz praktykować jako profesjonalny terapeuta w tym wsparciu. Coraz to więcej badań naukowych potwierdza jednak, że duchowe uzdrawianie jest wspaniałą formą terapeutyczną, bez jakichkolwiek ubocznych skutków i rzeczywiście w wielu sytuacjach, w których wydaje się, że nic nie może pomóc, to akurat duchowe uzdrawianie odgrywa bardzo zasadniczą rolę. Dlatego polecam Ci i skorzystanie z tej formy terapii, i skorzystanie też z kursów, które prowadzimy w ramach Instytutu Realizacji Siebie i Polskiego Stowarzyszenia Duchowych Uzdrowicieli. Możesz zostać terapeutą uzdrawiania, możesz praktykować, może to być Twój zawód główny, albo też używać tej formy terapii, jeżeli jesteś lekarzem, terapeutą, fizjoterapeutą, czy zajmujesz się jakąkolwiek inną dziedziną. Zapraszam Cię serdecznie. Informacje o naszych zajęciach znajdziesz na stronie w w w kropka uzdrawianie kropka com. A teraz przez chwilę przekażę Ci trochę pozytywnej energii. Dziękuję bardzo.